Cześć, witajcie bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Ja się przedstawiać nie muszę tym, którzy już mnie znają, a tym, którzy oglądają mnie pierwszy raz, witajcie serdecznie. Ja mam na imię Jarek, a to jest mój kanał XDC i dzisiaj będziemy robić losowanie nagród, które zaproponowałem Wam 16 lutego w filmie, w którym podawałem wyniki konkursu oraz ogłosiłem nowy konkurs i dałem Wam do wyboru te dwa fanty, które możecie wygrać. Pierwszym z nich jest mysz bezprzewodowa, drugą podkładka gamingowa RGB i większością głosów wybraliście sobie tą myszkę, więc ten produkt weźmie dzisiaj udział właśnie w losowaniu. Zanim przejdę do losowania, no to powiem tak słowem wstępu troszeczkę o tym całym konkursie, który się odbył ostatnio i zakończył w dniu 28 lutego. Zgłoszenie wysłało mi wysłały cztery osoby z poprawnymi odpowiedziami. Oczywiście więcej osób było takich, które komentowały gdzieś pod filmem. I właśnie co chciałem Wam takiego bardzo ważnego powiedzieć i chciałem Wam zwrócić na to uwagę. Nie wszystkie osoby słuchają uważnie, o co chodzi w konkursie. Część osób, które ogląda uważnie film i śledzi mój kanał, wie doskonale, co trzeba zrobić. Osoby, które wysłały zgłoszenie i odpowiedziały poprawnie na pytanie konkursowe, wezmą udział w tym losowaniu. Natomiast osoby, które skomentowały wyłącznie pod filmem odpowiedź polegającą na tym, co wolałyby wygrać, i było kilka osób, które właśnie komentowały, ja bym wolał podkładkę, na przykład inna osoba odpowiedziała, ja bym wolał myszkę. Ok, wolalibyście to czy tamto wygrać, super, tylko trzeba było jeszcze wysłać zgłoszenie konkursowe z poprawną odpowiedzią pytania, które zadałem Wam w filmie 16 lutego. Niestety nie wszystkie osoby oglądają być może do końca materiał, nie wszystkie osoby być może zrozumiały, natomiast sprawa wyglądała bardzo prosto. Należało wyświetlić cztery moje pierwsze filmy na moim kanale. To są cztery totalnie pierwsze filmy, które wrzuciłem na mój kanał i trzeba było tam odpowiedzieć na pytanie, jakich dwóch producentów obudów komputerowych wystąpiło w tych czterech filmach.
Wyglądała sprawa bardzo prosta, wystarczyło obejrzeć te cztery filmy i tam byście zobaczyli, jacy producenci, z jakich w ogóle obudów składałem moje pierwsze komputery i trzeba było wymienić, tam było tylko dwóch producentów obudów komputerowych, więc pytanie było bardzo proste. Nie było tam więcej firm z obudów komputerowych, które wzięły udział w tych filmach, ponieważ na początku prezentowałem wyłącznie dwie marki i mogę już Wam śmiało powiedzieć, że pierwszym producentem obudów komputerowych to był iBox i drugim producentem to była firma Aerocool i tam te dwie marki występowały właśnie w tych czterech pierwszych filmach i to trzeba było wysłać po prostu poprawnego maila, korzystając ze strony internetowej xdc.pl, tam korzystając z formularza zgłoszeniowego wysłać poprawnie odpowiedź z tymi dwoma producentami. I to wszystko. To wszystko, co musieliście zrobić, natomiast nie wszyscy zrobili to poprawnie, nie wszyscy wysłali w ogóle te zgłoszenia. Część osób tylko zamieściło komentarz pod filmem, co woleliby wylosować, natomiast nie wysłało poprawnie zgłoszenia. No i niestety, żeby być fair i uczciwym wobec tych osób, które no, zadały sobie taki trud, żeby jednak obejrzeć te cztery filmy, niestety muszę być uczciwy wobec tamtych osób, które zadały sobie trud i wysłały poprawnie zgłoszenie. No nie mogę uznać tych osób, które wyłącznie skomentowały odpowiedź pod filmem konkursowym, tak? Bo trzeba było wysłać niestety odpowiedź poprawnie przez formularz kontaktowy, no bo co z tego, że zamieścicie komentarz pod filmem, jak ja nie mam żadnych waszych namiarów, nie mam waszego adresu e-mail, nawet jeżeli ja kogoś wylosuję za chwileczkę, to nie miałbym do was żadnych namiarów, a potrzebuję minimum właściwy adres e-mail, żeby skontaktować się z wami potem w przypadku wysyłki takiej nagrody. Niestety tego od was nie otrzymałem, nie od wszystkich osób, a od osób, które poprawnie wysłały takie zgłoszenie razem z odpowiedzią, za chwileczkę będziemy losować. Cztery osoby, które wysłały mi poprawnie odpowiedź przez formularz kontaktowy, to jest Radek V, Tomek Szpinda, Filip09 i pan Zbyszek. To są te cztery osoby: Radek V, Tomek Szpinda, Filip09, pan Zbyszek. Ja w tym momencie sobie od razu przekopiuję te osoby do koła fortuny, które za chwilę wylosuję jedną z tych czterech osób i ta jedna z tych czterech osób za chwilę wygra tą mysz bezprzewodową komputerową. Ja tylko zobaczę, czy Wam wszystko powiedziałem. Dobra. Najważniejsze rzeczy Wam powiedziałem, więc mogę śmiało teraz zakręcić kołem i za chwileczkę zobaczymy, kto wygra. Kręcę kołem, koło się kręci. Tomek Szpinda wygrywa mysz komputerową bezprzewodową. Tomku, ja Ci bardzo serdecznie gratuluję. Na koniec tego filmu konkursowego ja wyślę do Ciebie oczywiście powiadomienie na adres e-mail, żebyś wiedział, że wygrałeś taką mysz komputerową, no chyba że oglądasz ten film i będziesz to wiedział od razu. Natomiast ja i tak zawsze każdego powiadamiam. Właśnie do tego służy formularz zgłoszeniowy, bo tam mogę mieć do Was bezpośredni kontakt. Tomku, bardzo jeszcze raz Tobie gorąco gratuluję wygrania tej myszki i jednocześnie chciałbym Was gorąco tak jakby wyczulić na to, jeżeli będziecie brać udział w kolejnym konkursie, bo za chwilę właśnie ogłaszam kolejny konkurs, który się kończy również za 2 tygodnie, a nagrody już są o dużo wyższej wartości. Błagam Was, oglądajcie film ze zrozumieniem. Mówię o filmach konkursowych, dokładnie co tam trzeba zrobić. W związku z tym, że może wiele osób ma problem, zauważyłem, no, z wykonaniem pewnych, no, wydawałoby mi się prostych czynności, no to w tym konkursie nowym, który właśnie teraz Wam już podaję, zrobimy tak. Nie będę od Was wymagał podania jakiejś poprawnej odpowiedzi, czy robienia czegokolwiek, ponieważ ja widzę, że niektórym osobom sprawia to pewne trudności. To zrobimy tak, że wystarczy po prostu do tego nowego konkursu wysłać zgłoszenie swoje, podając tam imię, nazwisko, oczywiście poprawny adres e-mail, no bo jeżeli wyślecie mi błędny adres e-mail, to ta wiadomość do mnie w ogóle nie dojdzie i ja z Wami również nie będę miał odpowiedniego kontaktu. Wysyłacie do mnie, za chwilę Wam wszystko pokażę. Na przebitce będziecie mieć screena, z jakiej strony wysłać do mnie poprawny formularz zgłoszeniowy. I tam po prostu w tytule wpisujecie konkurs, wpisujecie sobie w tym formularzu poprawne swoje imię, nazwisko, możecie wpisać do siebie numer telefonu. No, raczej sugerowałbym to zrobić, dlatego że jeżeli w przypadku, kiedy ktoś wygra, no to wtedy wiadomo, że będę musiał podać Firmie kurierskiej kontakt do Was, żeby oni mogli się z Wami kontaktować. No i poprawny adres e-mail, no bo bez tego ja nie będę mógł się z Wami skontaktować i również jeżeli Wy wpiszecie tam swój niepoprawny adres e-mail, to nie przyjdzie do Was również taka wiadomość zwrotna ode mnie, że wygraliście taki konkurs. I co wtedy? Jeżeli osoba, która wygrała konkurs poprzez właśnie takie losowanie, nie skontaktuje się ze mną w ciągu tam powiedzmy 7 dni, no to nagroda jemu przepada i w tym momencie po prostu będziemy losować kolejne nagrody. Osoba, która brała udział w dzisiejszym konkursie, wszystkie osoby, które brały udział w konkursie, łącznie z osobą, która wygrała, łącznie z Tomkiem, te wszystkie osoby mogą brać udział w kolejnym konkursie. Nie ma tutaj żadnych blokad, nie ma żadnych przeciwwskazań. Nawet osoba, która wygrała dzisiaj, może również dopisywać się już do kolejnego konkursu i brać udział w kolejnej zabawie. Nie ograniczam dostępu takim osobom do kolejnej zabawy. Także i tutaj właśnie wszystkich serdecznie zapraszam do tego, żebyście subskrybowali kanał, ponieważ ja w tym momencie będę robił regularnie takie konkursy, bynajmniej będę się starał robić regularnie takie konkursy, żebyście mogli wygrywać fajne, ciekawe nagrody i będę się starał systematycznie też wartość tych nagród, o ile może nie zwiększać, natomiast podtrzymywać, żeby ona nie była niższa niż ta, która jest obecnie. No ale ja zazwyczaj staram się zwiększać wartość nagród, tak żeby były one bardziej atrakcyjne dla Was. I dlatego za chwileczkę pokażę Wam, jakie mam dla Was nagrody, jakie będziecie mogli wygrać je w kolejnym konkursie. Warunki konkursu kolejnego, który się odbędzie, to właśnie Wam już teraz powiedziałem. Nie musicie odpowiadać na żadne pytanie, nie musicie główkować się, co zrobić, żeby wygrać nagrodę. Możecie jedynie zagłosować, jaką z tych nagród będziecie chcieli, żeby była losowana, jaką nagrodę byście chcieli wygrać. No i jedynie co musicie zrobić, błagam Was, i tu musicie to zrobić poprawnie. Tym razem wysyłacie formularz zgłoszeniowy. Nie wystarczy, że napiszecie komentarz pod filmem. Wysyłacie formularz zgłoszeniowy ze strony xdc-pl. Tam będziecie mieć formularz zgłoszeniowy i tam podajecie swoje dane. Tak, bo po prostu ja wtedy mam poprawny do Was kontakt. To, że sobie napiszecie komentarz, ja Wam odpiszę na ten komentarz, to nie zawsze gdzieś to ten do Was trafi, nie zawsze będziecie o tym odpowiednio powiadomieni, a jeżeli ja będę miał od Was adres e-mail, czy nawet telefon, to ja będę mógł się z Wami lepiej skontaktować. Pierwszą nagrodą, jaką będziecie mogli wygrać w tym kolejnym konkursie, który się kończy za 2 tygodnie, to będzie 14 marca. 14 marca kończymy ten kolejny nowy konkurs, który ja już właśnie zapowiedziałem i będziecie mogli sobie wybrać jedną z tych nagród, które Wam teraz pokażę. A pierwszą nagrodą, którą będziecie mogli otrzymać w konkursie, jest ta właśnie oto mysz Gaming X Trust Felox. Tą mysz bezprzewodową będziecie mogli wygrać. Jest to fajna biała mysz bezprzewodowa firmy Trusta. Z góry Wam powiem, że te wszystkie fanty, te wszystkie podzespoły, akcesoria komputerowe, które będę Wam tutaj teraz pokazywał, mają podobną, zbliżoną do siebie wartość, także nie będziecie musieli się zastanawiać nad tym, którą wygrać, bo będzie droższa. Nie, one wszystkie mają podobną, zbliżoną do siebie wartość, także dlatego w tym celu takie akurat ja ze swojej strony zaproponowałem, żeby nikt nie był tutaj stratny i poszkodowany. Kolejną nagrodą, na którą możecie zagłosować, jest tym razem taki kontroler bezprzewodowy Bluetooth, w który możecie sobie włożyć telefon i macie takiego gamepada. Ten kontroler jest rozsuwany, on się rozsuwa od 77 do 170 mm, także takie duże telefony możecie sobie tutaj do niego włożyć. Obsługuje telefony z Androidem oraz iOS-em, także pasuje też jak najbardziej do iPhone'ów. To jest druga rzecz, którą możecie wygrać i to tylko od Was zależy, ponieważ to Wy będziecie wybierać sobie nagrodę, która będzie losowana następnym razem 14 marca. Tu mam kolejną mysz bezprzewodową gamingową, jest to Aurora Gaming A3, bardzo fajna mysz komputerowa. No i myślę, że też znana wśród graczy, ponieważ bynajmniej u mnie tutaj nabywcy też często wybierają tą myszkę. To jest mysz także RGB i jest ona już tym razem przewodowa. Jeżeli powiedziałem, że bezprzewodowa, to sorry. Jest to mysz przewodowa iBox Aurora A3. Fajna mysz gamingowa, komputerowa, także też ją tutaj kładę. Będzie można ją wylosować. Słuchawki. Słuchawki gamingowe z mikrofonem na jacka, bardzo fajne. Ten producent Viper robi bardzo dobre jakościowo słuchawki. Jeżeli chcecie, możecie sobie sami poczytać opinię o tych słuchawkach. Ja tu u siebie też dużo tych słuchawek zaoferowałem moim klientom i są z nich naprawdę zadowoleni. Oczywiście tych słuchawek jest cała seria, bo mamy słuchawki na jacka, mamy słuchawki na USB.
W tym losowaniu możecie sobie wybrać słuchawki na jacka z mikrofonem na pałąku. Jest to mikrofon chowany. Słuchawki mają średnicę przetwornika 40 mm. Jakość, ale jakość jest naprawdę fajna i ten basik jest wyczuwalny i również te soprany, czysty dźwięk. Słuchawki nie męczą, ponieważ mają duże nauszniki i naprawdę, sorry, okej, dobra, ja musiałem kliknąć tylko, żeby mi się podgląd nie wyłączył i sprawdzałem, czy mam zooma na oczy. Także to słuchaweczki też będziecie mogli sobie wygrać. No i mamy tutaj klawiaturę gamingową Genesis, która również będzie mogła udział w losowaniu. Jest to Genesis Rod 300. Tą klawiaturkę też będziecie mogli sobie ewentualnie wylosować, jeżeli na nią zagłosujecie. Najwięcej głosów na dany gadżet oczywiście decyduje o tym, że będzie on losowany następnym razem. To tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeszcze zerknę na moją ściągę. Ok, wszystko Wam powiedziałem generalnie na temat obecnego konkursu i odnośnie nowego. Tomku, ja dzisiaj wysyłam do Ciebie maila z powiadomieniem o wygranej i prosiłbym od Ciebie również o wiadomość zwrotną, podając tam po prostu swoje ewentualnie dane adresowe, jeżeli byś chciał, żebym Ci to wysłał kurierem, natomiast możesz sobie wybrać również wysyłkę do paczkomatu, również tutaj nie ma żadnego problemu. Nie przedłużając, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam Was jeszcze raz do tego, żebyście wysyłali swoje zgłoszenia konkursowe. Nie musicie odpowiadać na żadne pytanie, po prostu w temacie wpisujecie konkurs, podajecie swoje ewentualnie imię, nazwisko lub nick z YouTube'a i wpisujecie tam poprawnie adres e-mail swój. To jest najważniejsze. Adres e-mail jest najważniejszy, żeby miał do Was kontakt i 14 marca kończymy konkurs, ponieważ maksymalnie 2 dni później będę chciał Wam ten konkurs już sfinalizować. Także prawdopodobnie też zrobimy finalizację 16 marca w niedzielę, tak, ponieważ jeżeli dobrze patrzyłem, to tak, 16 marzec jest to niedziela i w niedzielę sobie nagramy materiał z losowania tego kolejnego konkursu, także wszystkich serdecznie zapraszam, nie musicie robić żadnych skomplikowanych czynności, wystarczy wysłać zgłoszenie konkursowe, korzystając z formularza kontaktowego na stronie xdc-pl. W razie czego pod tym filmem ja Wam jeszcze dokładnie wkleję linka, żebyście się nie pogubili, tak już totalnie najprościej Wam to wszystko ułatwię, żebyście tylko kliknęli w link, przeglądarka Was już odeślę do tego formularza, na którym macie podać swoje namiary. I to wystarczy, żeby wziąć udział w następnym oczywiście losowaniu. W międzyczasie możecie głosować na jedną z tych pięciu akcesoriów, które wezmą udział w losowaniu. To tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Ja za chwileczkę nagrywam kolejny materiał. Konkurs trwa niecałe 2 tygodnie, także spieszcie się. Tutaj przy tym konkursie będę chciał zrobić, no tak, żeby było minimum 10 osób, żeby w ogóle ten konkurs przeprowadzić. Także zapraszam. Wysyłajcie już teraz swoje zgłoszenia konkursowe. Na razie. Cześć.